Osoby ubogie i potrzebujące dzieci z warszawskiej Pragi mogą poczuć magię świąt. Stowarzyszenie Otwarte Drzwi przygotowało dwa wydarzenia pod hasłem Otwórz się na święta, mówi Izabela Petrowicz ze stowarzyszenia.
To jest 10. już edycja akcji Mikołaju Mam Dom, a całe działanie kierowane jest do dzieci z pieczy zastępczej i w tym roku obejmujemy pomocą 9 powiatów z terenów Mazowsza. Warto podkreślić, że są to dzieci pochodzące z terenów wiejskich. Organizujemy wydarzenie, będą zaproszone rodziny.
Dzieci otrzymają paczki z produktami spożywczymi i prezentami, które wcześniej przynieśli do siedziby stowarzyszenia mieszkańcy Warszawy. To wydarzenie już dziś, a jutro Praska Wigilia.
Lokalna inicjatywa skierowana do 15 rodzin najbardziej potrzebujących i wielodzietnych z terenu Pragi Północ. Pomoc jest naprawdę bardzo potrzebna. Tutaj głównie się skupiamy na przygotowaniu paczek świątecznych dla rodzin, prezentów dla dzieci. Chcemy, żeby każde dziecko poczuło się takie wyjątkowe i że faktycznie Mikołaj w tym roku spełnia ich marzenia.
Wytypowane rodziny to podopieczni Ośrodka Pomocy Społecznej Praga Północ. Trzy z nich to uczestnicy świetlicy środowiskowej Stowarzyszenia Otwarte Drzwi.
Wiele wskazuje na to, że tegoroczne święta i prezenty w tym roku będą nieco skromniejsze. Skoro jednak i tak będziemy chcieli uszczęśliwić naszych najbliższych, to warto sprawić, by nasze podarki miały podwójną moc. W jaki sposób? O tym Anna Depczyńska.
19% z nas pomaga szczególnie w okresie przedświątecznym, wynika z badania Fundacji Świętego Mikołaja. 32% przekazuje darowizny, ale prezenty to jest to, co może sprawić radość i jeszcze pomóc. Izabela Stawicka z Fundacji.
Aż 40% Polaków odpowiedziało, że kupuje produkty, z których dochód przeznaczony jest na cele charytatywne. I właśnie wybierając prezenty często też kierujemy się tym, żeby nie tylko obdarować kogoś, ale przy okazji pomóc.
Nie trzeba daleko szukać, by znaleźć taki wyjątkowy prezent.
Bardzo wiele organizacji i takich grup nieformalnych organizuje w grudniu różne kiermasze i akcje. Fundacja Świętego Mikołaja w szczególny sposób apeluje o wsparcie i o pomoc. Można nam pomóc na wiele sposobów, między innymi wystawić przedmiot na Allegro charytatywni i w ten sposób włączyć się w naszą zbiórkę.
Można też na takiej aukcji coś wyjątkowego kupić lub rozejrzeć się w swojej okolicy. Izabela Petrowicz ze Stowarzyszenia Otwarte Drzwi.
Bardzo do tego zachęcamy. Nasze stowarzyszenie działa głównie na terenie Warszawy, ale bardzo zachęcamy do tego, żeby wspierać tego rodzaju inicjatywy, żeby otwierać swoje serca, szczególnie teraz w nadchodzącym czasie świąt.
Stowarzyszenie prowadzi na warszawskiej Pradze sklep charytatywny.
Galeria Za Bramą oferuje wyroby świąteczne, głównie to są ozdoby teraz choinkowe z okazji zbliżających się świąt, robione z udziałem osób z niepełnosprawnością. To są uczestnicy naszych ośrodków wsparcia, które prowadzimy tutaj w Warszawie.
Zawsze sprawdzony prezent? Kalendarz. Anna Zielińska z Fundacji Viva Akcja dla Zwierząt.
Różne organizacje pozarządowe mają specjalne oferty, takie oferty od serca, oferty charytatywne, dobrych prezentów.
No i tutaj organizacje te prozwierzęce też nie zostają w tyle. Też mamy piękne rzeczy, które możemy podarować naszym bliskim, do czego oczywiście bardzo zachęcamy. Kalendarze poświęcone zwierzętom do adopcji. Mamy też przepiękny kalendarz lisiego azylu, kalendarze schroniska, zarówno zwierząt gospodarskich, jak i naszych zwykłych psiaków, które w tym schronisku fotografowali nasi wolontariusze.
Do tego skarpetki, koszulki i ekologiczne kosmetyki. Po kilku takich wizytach na kiermaszach charytatywnych czy bazarkach online możemy mieć skompletowane prezenty dla wszystkich najbliższych. A na świąteczną kolację możemy kupić potrawy, które także pomagają. Stowarzyszenie Otwarte Drzwi od lat prowadzi Kuchnię Czerwony Rower. To przedsiębiorstwo społeczne, mówi Izabela Petrowicz.
Hasłem naszej kuchni i tak naprawdę ideą działalności to jest jedząc pomagasz. Dlatego każdy zakupiony posiłek w naszej kuchni Czerwony Rower to pomoc dla osób w kryzysie bezdomności, z niepełnosprawnościami, długotrwale bezrobotnych, także dzieci i młodzież z trudnych rodzin.
W badaniu Fundacji Świętego Mikołaja 34% respondentów stwierdziło, że pomaga, bo to daje satysfakcję. Niewiele mniej wspiera innych, bo chce, by na świecie było mniej cierpienia. Dlatego tegoroczne święta Bożego Narodzenia mogą być doskonałą okazją, by pomóc innym, którym wiedzie się gorzej niż nam.
Podopieczni Stowarzyszenia Otwarte Drzwi, osoby z niepełnosprawnością w kryzysie bezdomności i dzieci z ubogich rodzin mogą liczyć na świąteczne paczki. W ich kompletowaniu można pomóc, przynosząc potrzebne produkty, mówi Izabela Petrowicz ze stowarzyszenia.
W kuchni Czerwony Rower jest otwarty punkt zbiórki żywności i świątecznych upominków, dlatego serdecznie zachęcamy wszystkie osoby, które chcą sprawić przyjemność rodzinom do przekazywania produktów spożywczych i upominków świątecznych.
Najbardziej potrzebne są produkty spożywcze, mąka, cukier czy kasze, a także konserwy i słodycze.
Też zbieramy środki chemiczne, też kosmetyki bardzo potrzebujemy, też upominki dla dzieci. Grupa wiekowa to jest od 7 lat do 17. Co przyjdzie do głowy tak naprawdę będzie świetną sprawą, żeby po prostu przekazać.
Listę potrzebnych produktów można znaleźć na stronie stowarzyszenia otwartedrzwi.pl.